W pierwszym czytaniu z pierwszego listu świętego Jana Apostoła mamy dosyć jasne rozróżnienie na dzieci Boga i dzieci diabła. Pisze Jan, że kto grzeszy, jest dzieckiem diabła, kto nie miłuje brata, kto popełnia niesprawiedliwość. Jesteśmy trochę zaskoczeni, bo jesteśmy nauczeni, że dzieckiem Bożym jesteśmy w momencie Chrztu Świętego i że to jest rzecz, która jest jakaś niezamazalna, że jakkolwiek byśmy postępowali, zawsze jesteśmy dziećmi Bożymi. Potem też pojawia się czasami sformułowanie, że wszyscy ludzie są dziećmi Bożymi. Zwłaszcza papież Franciszek to ostatnio podkreśla, że każdy człowiek jest dzieckiem Boga. Tutaj mamy rozróżnienie, które już jest znane z Ewangelii Jana, które sam Jezus mówił, że to, kim jesteś, to zależy od tego, jak postępujesz. Jak postępujesz, że to twoje postępowanie decyduje o tym, czy jesteś dzieckiem Boga, czy dzieckiem diabła. Kogo słuchasz, tego jesteś dzieckiem. To jest bardzo ciekawe, bo to pokazuje, że jakby nasze czyny były ojcami naszej tożsamości. To znaczy to, co ja robię, kształtuje moją tożsamość, sprawia, że tym jestem. No trochę tak jest, jak kradnę, to staję się złodziejem, jak często oszukuję, to jestem kłamcą. Że moje czyny definiują moją tożsamość, czy kształtują mnie. Oczywiście każdy z nas grzeszy i w tym momencie grzechu jestem też dzieckiem diabła, bo słucham bardziej diabła niż Pana Boga. Pan Bóg jasno mi mówi, nie rób tego, a jednak robię to, co chce diabeł, więc jakby godzę się na wejście w sferę jego działania. Natomiast chodziłoby generalnie o to, żeby w tej sferie jak najszybciej uciekać, żeby się spowiadać, żeby nie trwać w grzechu, bo im więcej będzie w nas diabła, im dłużej w nas będzie diabeł siedział, tym bardziej będziemy stawać się dziećmi diabła. Będziemy stawać się dziećmi tego zła, które czynimy. To pokazuje jasno, jak dużo zależy od nas, jak dużo zależy od naszego działania i to nie jest tak, że nasze czyny nie wpływają na naszą tożsamość. Psalmista już nie po raz pierwszy wzywa do tego, żeby śpiewać Panu pieśń nową i mówi o tym, że wzywa też całą przyrodę, żeby niech ziemi szumi morze i wszystko, co w nim żyje. Rzeki niech klaszczą w dłonie, góry niech razem wołają z radości. Zwróćcie uwagę na to, bo to jest poezja. Myśmy są przyzwyczajeni do poezji, ale jesteśmy naprawdę 2,5 tysiąca lat przed nami. I człowiek, który żyje w gorszych warunkach niż my, który nie ma tomików poezji do przeczytania, ten autor potrafi popatrzeć na rzekę i mówić, patrzcie, ta kaskada tego potoku trochę przypomina klaskanie. Klaskanie. Dlaczego tak ta rzeka klaszcze? Bo ona chwali Pana Boga. Ale w jaki sposób góry wołają z radości? Co znaczy, że góry krzyczą?
Czy dlatego, że są wyżej, że jak jest krzyk, to jest głos podnosi się wyżej? Dlaczego on nie powiedział, żeby góry klaskały, a rzeki wołały z radości? No i jest to ciekawe i nie do końca nawet wiemy dlaczego. Ale jedno wiemy, że autor stara się mówić pięknie o Panu Bogu, stara się używać pięknego języka i to jest dla nas też takie wezwanie, żeby sobie zadać pytanie, kiedy ja coś zrobiłem dla Pana Boga pięknego, bo może ja tylko robię takie rzeczy toporne, to co trzeba, to zrobię. Ale kiedy napisałem piosenkę, kiedy napisałem wiersz, kiedy się ubrałem w sposób specjalny, kiedy zrobiłem jakieś czyn, że zrobię to dla Jezusa. My szaleńcze rzeczy, czyny robimy dla ludzi, których kochamy, dla dzieci, dla rodziców, dla przyjaciół, na których nam zależy. Czy coś ostatnio zrobiłem dla Pana Boga takiego szalonego, żeby to zostało też w historii mojego życia, jak te rzeki, które klaszczą w dłonie, zostały w Piśmie Świętym. Ewangelia z świętego Jana pokazuje, jak dwaj uczniowie Jana Chrzciciela zobaczyli przechodzącego Jezusa. Jan Chrzciciel mówi na widok Jezusa: oto baranek Boży. I ci dwaj uczniowie poszli za Jezusem, zapytali się: nauczycielu, gdzie mieszkasz? Chodźcie, a zobaczycie. Zostali u niego i tak rozpoczęła się wędrówka nich, między innymi Andrzeja, który stał się potem uczniem Jezusa. Nie stałby się tym uczniem Jezusa, gdyby jego wcześniejszy mistrz nie powiedział, nie pokazał mu, że to jest baranek Boży. Mógł przemilczeć, mógł nie powiedzieć, mógł powiedzieć, ja jestem najważniejszym autorytetem. Piękne to jest, że Jan Chrzciciel pokazuje na tego, który jest od niego ważniejszy. I trzeba mieć takich ludzi w życiu i może my powinniśmy być takimi ludźmi, którzy pokażą na Jezusa i powiedzą drugiemu człowiekowi: jesteś moim przyjacielem, jesteś moim kolegą, więc muszę ci powiedzieć jedno, że najważniejszą osobą jest Jezus. Że tym, który przynosi zbawienie, jest Jezus. Tym, który przynosi wolność i miłość, jest Jezus. Posłuchaj Jezusa, pójdź za Jezusem. Czy On pójdzie, czy co zrobi, to jest inna sprawa, ale żebyśmy się nie wstydzili pokazywać na tego, który jest absolutnie najważniejszy w historii świata, bo może po to jesteśmy czyimiś przyjaciółmi, kolegami, czy po to kogoś mamy w rodzinie, żeby wskazać na tego, który jest dla nas wszystkim. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.